Jeśli więź to energia przepływająca między dwoma osobami, to pamiętajmy, że musi płynąć w obu kierunkach. Brené Brown. Od tego cytatu chciałabym zacząć dzisiejszy odcinek. A o czym on będzie? O relacjach. Zapraszam. Cześć, witajcie. Z tej strony Angelika Andrzejewska. Bardzo mi miło witać Was już w piątym odcinku tego wyzwania, wyzwania Poza Ramami, e, które ma na celu przyjrzenie się sobie z wielu perspektyw. Tak to powiem w skrócie. Jeżeli jesteście tutaj ze mną od pierwszego dnia, to powinnyście już wiedzieć, o co chodzi. Jeżeli nie, to zapraszam i odsyłam Was do czterech wcześniejszych nagrań, w których rozmawiałyśmy o tym, żeby zawsze zaczynać od siebie, żeby właśnie patrzeć na siebie z różnych perspektyw, żeby odczarować emocje i żeby nauczyć się odpuszczać. A dzisiaj na tapet bierzemy relacje. Słowa Brené Brown, które zacytowałam na początku, o tym, że więź to energia, która powinna przepływać w obu kierunkach, to jest taka esencja, którą chciałabym, abyście wyniosły z tego nagrania. Mówię Wam już to na początku, ale w ciągu kolejnych kilkunastu minut chciałabym przybliżyć Wam ten temat troszkę bardziej. Słuchajcie, to, że relacja powinna, to, że równa relacja powinna działać w obu kierunkach, to jest podstawa, o której bardzo często zapominamy, zwłaszcza jeżeli jesteśmy osobami bardzo empatycznymi lub wysoko wrażliwymi. Chciałabym zadać Tobie dzisiaj jedno proste pytanie. Czy czujesz, że energia w Twoich relacjach płynie z dwóch kierunków? Pamiętajmy, że to tylko i wyłącznie do nas należy to, ta decyzja, w jakie miejsca lokujemy swoją energię. Tak? Każdego dnia budzimy się rano z określoną ilością energii, którą mamy w sobie, którą możemy przeznaczyć na nasz dzień, na naszą pracę, na nasz czas wolny, ale właśnie też na innych ludzi, na relacje i dla siebie. I to od nas zależy, ile i gdzie tą energię będziemy wydatkować. Staraj się więc lokować tą swoją bezcenną energię każdego dnia w miejsca, które Cię rozwijają, które dają Ci bezpieczeństwo, które dają Ci przyjemność, bo energia lokowana w miejsca, które tylko ją pochłania, zabiera tak naprawdę Twoją siłę, zabiera Twoją moc i nigdy z powrotem do Ciebie nie wróci. Ja zdaję sobie sprawę, że dla wielu osób ten temat to jest bardzo trudny wątek. Bardzo ciężko jest się nam często skonfrontować właśnie z tym, w jakich relacjach jesteśmy i co nam tak naprawdę dają te relacje.
Powiem Wam, że od jakiegoś czasu regularnie zaczęłam udostępniać krótkie takie wideo, filmiki właśnie na TikToku i jestem, powiem Wam, w szoku, jak bardzo klikalne są nagrania, w których mówię o relacjach, w których mówię o tym, co zrobić, aby mieć bezpieczną relację, czym się taka bezpieczna relacja charakteryzuje, a jeszcze bardziej oglądane są nagrania, w których mówię o jednostronnej relacji, o właśnie takiej nierównej relacji. Jestem w szoku, że bardzo dużo osób komentuje, pisze prywatne wiadomości i przyznaje szczerze przed sobą, że tkwią w takich relacjach od bardzo długiego czasu i tak naprawdę nigdy nie były tego świadome. Zawsze uważały, że to tak po prostu jest, że pewna, że jedna strona jest bardziej dominująca, a druga bardziej podległa, że to tak, to jest takie normalne, że, że druga osoba rzadko pyta się nas, co u nas słychać, jak się czujemy, że to jest takie normalne, że to my zazwyczaj dzwonimy pierwsi, czy umawiamy pierwsi spotkanie. Nie, to nie jest normalne i właśnie dzisiaj chciałabym z Wami o tym porozmawiać. To, że my boimy się w pewnym sensie walczyć o swoje w naszych relacjach, wynika z prostej przyczyny. Boimy się ich straty, boimy się ich utraty. To wynika też właśnie z tego, że ta relacja jest w pewnym sensie przywiązaniem. Przywiązujemy się do osób, przywiązujemy się nie tylko do osób, ale też właśnie do takiego uczucia, które e, mamy dzięki tej relacji. Możemy przywiązać się też do wersji siebie, m, którą jesteśmy w tej relacji. O tych przywiązaniach mówiłam Wam nieco więcej w ostatnim odcinku na temat odpuszczania, także możecie sobie zerknąć. I właśnie z tego powodu, że my bardzo często um, boimy się, że jeśli wprowadzimy jakieś zmiany, jeżeli nagle zaczniemy zachowywać się inaczej niż dotychczas, inaczej przez, na przykład niż przez ostatnie dziesięć czy piętnaście lat, to stracimy tą osobę, stracimy tą relację. I tutaj przychodzi do nas ta, to pytanie o dojrzałość, to pytanie o odwagę, to pytanie o to, czy chcemy tkwić w relacjach, które, które nie do końca nas wspierają, które nie do końca są autentyczne, które nie do końca działają na naszą korzyść. Czy chcemy jednak pogodzić się z tym, że pewne rzeczy się kończą, a inne, może jeszcze lepsze, zaczynają i jednak popatrzeć na te relacje przez taką lupę, spojrzeć na te nasze relacje z różnych stron i szczerze odpowiedzieć sobie na to, co ta relacja tak naprawdę mi daje. Kim ja jestem w tej relacji? Kim jest dla mnie ta druga osoba? Jakie potrzeby ta relacja zaspokaja, a jakich potrzeb nie zaspokaja, które jednak powinna zaspokajać? Relacja, w której ciągle to jedna strona inicjuje spotkania, inicjuje rozmowy, e, planuje wspólny czas. To jest relacja jednostronna.
Relacja, w której małe nieporozumienia czy większe konflikty również zawsze rozwiązuje jedna strona, druga tak naprawdę pozostaje bierna. To też jest relacja jednostronna. Relacja jednostronna ma miejsce wtedy, kiedy czujesz, że nie do końca możesz być sobą, że nie jesteś w stanie tak naprawdę odsłonić się przez drugą, przed drugą osobą, nie jesteś w stanie powiedzieć o wszystkich swoich uczuciach, obawach, być może boisz się tego, że zostaniesz oceniona. To jest relacja jednostronna, żeby nie powiedzieć toksyczna. Relacja, w której w większości um, wiele tematów rozmów skupia się właśnie ku tej jednej osobie, która e, ma taką dominację w tej relacji, to też jest relacja jednostronna. Natomiast bezpieczna, równa relacja to jest relacja, w której czujesz się na równi, w której dwie osoby są na równi. Czujesz się akceptowana i wiesz, że bez względu na to, co powiesz, co zrobisz, to ta druga osoba zaakceptuje Ciebie po prostu taką, jaką jesteś. W relacji bezpiecznej potrafisz przedstawić swoje zdanie, potrafisz powiedzieć o tym, co myślisz, bez obaw, że druga osoba Cię skrytykuje. Nie boisz się też mówić otwarcie o swoich uczuciach, bo wiesz, że druga strona Cię wysłucha i będzie miała przestrzeń na to, co Twoje. Bezpieczna relacja to relacja, w której przede wszystkim jest miejsce na asertywność, na powiedzenie nie i zaakceptowanie tego, że ktoś może mieć odmienne zdanie albo inne preferencje. I na koniec to jest relacja, w której dwie osoby wykazują równe zainteresowania drugą stroną, w której jest miejsce na to, aby porozmawiać o swoich wzajemnych potrzebach, o swoich wzajemnych zainteresowaniach. To jest miejsce, w których, to jest miejsce, w którym zarówno jedna, jak i druga strona ciągnie w górę, tak? To nie jest nigdy tak, że zawsze w relacji będziemy lubić to samo, interesować się tym samym, ale jest na to miejsce, jest na to otwartość. Druga osoba nie krytykuje tego, czym ty się zajmujesz, na co spędzasz swój czas, jakie podejmujesz wybory, ale jest na to otwarta i zawsze daje ci tą przestrzeń na wysłuchanie, na podzielenie się wzajemnymi przemyśleniami. Robię teraz taką stop klatkę i chciałabym, żebyś zastanowiła się nad tym, jak ci z tym, o czym właśnie powiedziałam. Czy usłyszałaś coś nowego? Czy masz może taki moment, w którym zastanawiasz się na temat swoich relacji? Czy jednak to, co powiedziałam, jest dla Ciebie oczywiste i faktycznie zarówno te cechy relacji jednostronnej, jak i cechy relacji bezpiecznej są dla Ciebie jasne już od dawna i nie wywołują w Tobie żadnych mieszanych uczuć. Daj sobie przestrzeń na to, żeby na spokojnie się nad tym zastanowić. My wszyscy potrzebujemy ludzi, potrzebujemy być w relacjach, potrzebujemy przynależeć. To są nasze podstawowe ludzkie potrzeby. Badania wykazują, że Sens przynależności, czy też właśnie ta potrzeba przynależności, bycia w relacji z drugim człowiekiem bardzo mocno koreluje z naszą satysfakcją i zadowoleniem z życia. Zabrzmi to nieco enigmatycznie, ale my wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni, tak? Każdy z nas jest teoretycznie osobną jednostką, ale każdy z nas bardzo, bardzo mocno wpływa na siebie i zmiany, które wprowadza jedna osoba, bardzo często mają wpływ na bardzo dużą grupę, która właśnie znajduje się dookoła tej osoby. Dlatego też bardzo taki e, piękny cytat, który teraz przychodzi mi do głowy, to jest e, cytat Mahatmy Gandhiego, który powiedział, żeby być zmianą, którą chcemy widzieć na świecie, prawda? To jest właśnie o tym, żeby być nastawionym do ludzi, a nie przeciwko ludziom, żeby robiąc coś dla siebie, tak naprawdę też mieć z tyłu głowy, że każda zmiana, którą podejmujemy u siebie w życiu, dla siebie, może mieć ogromny wpływ na innych. I tak na przykład przychodzi mi do głowy chociażby pójście na psychoterapię, czy swój własny rozwój. Zauważcie, że to, że my się rozwijamy, to, że my zauważamy, zaczynamy patrzeć na pewne rzeczy inaczej, będzie miało ogromny wpływ na ludzi dookoła nas, na nasze relacje. Więc wiele, wiele jest takich rzeczy, które robiąc dla siebie, robimy też dla innych i to jest właśnie piękne. Nasza potrzeba kontaktów międzyludzkich jest bardzo pierwotna. Musimy jednak pamiętać, że naprawdę te kontakty i ludzie, z którymi spędzamy swój czas, których dopuszczamy do swojego życia, mają ogromny wpływ na nasze zachowanie, na nasze myśli, na nasze emocje czy odczucia. I to się dzieje już od maleńkości, tak? Od małego dziecka. To, w jakim domu wychowuje się dziecko, bardzo mocno wpływa na jego rozwój. Kiedy dorastamy, kiedy powoli wychodzimy z domu, zaczynamy gdzieś tam przynależeć do nowych, innych środowisk, to właśnie ten wpływ tego domowego kręgu powoli zaczyna przekładać się na wpływ kręgu tego pracowniczego, czy wpływ kręgu, który mamy w danym, w trakcie spędzania czasu wolnego, czy w trakcie rozwijania jakichś własnych pasji. W psychologii jest nawet taki termin jak zarażanie afektywne. Zarażanie afektywne mówi o tym, że osoby nam najbliższe wpływają na nas na różnych polach. Od nawyków związanych ze zdrowiem czy z codziennym życiem, przez właśnie odczuwane przez nas emocje, uczucia, ale też poprzez różnego rodzaju zmiany, które naturalnie często dzieją się w toku życia, na przykład rozwody, śluby, zakładanie rodziny, rozwój finansowy czy rozwój zawodowy. W pewnym badaniu wykazano na przykład, że rozwód przyjaciela znacząco zwiększa prawdopodobieństwo naszego rozwodu, natomiast wystąpienie u przyjaciela otyłości zwiększa ryzyko wystąpienia tej otyłości u nas aż o pięćdziesiąt siedem procent. I jak tu nie zwracać uwagi na to, z jakimi ludźmi mm, przystajemy i jakimi ludźmi się otaczamy?
Zbliżając się już powoli do podsumowania tego odcinka, chciałabym Wam wprowadzić, wprowadzić Was w temat zadania, które mam dla Was. Zadania, które pozwoli Wam na pewno właśnie przyjrzeć się tym relacjom, które macie oraz temu, co Wy z tych relacji macie i jak te relacje wpływają na Was. I na czym polega to zadanie? Weźcie kartkę papieru i narysujcie na nim drzewko. Tym drzewem jesteście Wy. Możecie napisać na nim swoje imię, e, przykleić zdjęcie, jak chcecie, tutaj kreatywność w pełni dozwolona. E, I słuchajcie, z tego drzewka wyrasta pięć gałęzi. Każda z tych gałęzi odpowiada za jedną osobę, która jest w ostatnim czasie najbliżej Was. Więc wybierzcie pięć takich osób, z którymi w ciągu ostatniego roku, dwóch czy trzech lat, weźcie sobie taką perspektywę czasową, jaka będzie dla Was odpowiednia. Wybierzcie te pięć osób, które najbardziej wpływa na Wasze życie, z którymi spędzacie najwięcej czasu, które są Was najbliżej. I na każdej z tych gałęzi wypiszcie po pięć słów, które najlepiej według Was opisują te osoby. To mogą być skojarzenia pozytywne, negatywne, neutralne, dowolne. Także pięć słów, które kojarzą Wam się najbardziej, najlepiej, tak najbardziej naturalnie z daną osobą. Patrząc teraz na te wszystkie cechy, czyli powinniśmy mieć dwadzieścia pięć określeń, zastanówcie się, jak one się mają do Was. I przy tych cechach, które, mm, które Wy macie podobne do tych osób i są to mocne strony, zaznaczcie sobie gwiazdkę. Natomiast przy tych cechach, które reprezentują Wasze słabsze strony albo są bardziej negatywne, postawcie sobie znak krzyżyk. I teraz czas na refleksję. Popatrz na to drzewo z daleka i zastanów się, jak te wszystkie cechy mają się do Ciebie, do Twojej obecnej satysfakcji z życia, do Twojego zdrowia psychicznego, mentalnego. Zastanów się, czy faktycznie chcesz, żeby w dalszej perspektywie długoterminowej te osoby wpływały na Ciebie w ten sposób, jaki, w jaki wpływają na Ciebie obecnie. Czy interakcje z tymi osobami raczej wzmacniają Cię, czy raczej Cię osłabiają? Jeżeli widzisz na swoim drzewie sporo negatywów, to zastanów się, co możesz zrobić, aby nad tym popracować. Czy jest szansa, aby te negatywy przekształcić na pozytywy, czy jednak świadczy to o tym, że ta relacja, którą tworzycie, nie jest relacją, która Cię wspiera, nie jest relacją, która Cię buduje, ale raczej może Cię osłabiać. Popatrz na ten obrazek i zobacz, kto wyciąga z Ciebie to, co najlepsze.
Kto daje Ci takie poczucie pewności siebie, sprawczości, kto sprawia, że możesz czuć się autentycznie, kto pozytywnie wpływa na Twój rozwój. Zapisz sobie takie trzy, cztery wnioski. Wybierz może osobę, z którą chciałabyś spędzać jeszcze więcej czasu, ponieważ widzisz, jak pozytywny wpływ ona ma na Ciebie. Być może jest to osoba, od której się uczysz, która Cię wspiera. Być może jest to osoba, która wspiera Twój rozwój. Zaznacz też osoby, które, które relacje chciałabyś zostawić w takiej formie, w jakiej są obecnie. A jeżeli jest jakaś osoba, która wpływa na Ciebie negatywnie, to daj sobie czas, daj sobie na to przestrzeń i zastanów się, co możesz zrobić, jakie kroki możesz podjąć, aby ten negatywny wpływ jak najbardziej zredukować. To, o czym teraz mówię i w ogóle cały sens tego ćwiczenia nie ma na celu tego, żeby wytykać to, co nam nie pasuje w innych osobach, tak? Czy zwracać uwagę na to, kto nas osłabia, ale raczej właśnie ma to sens ten po drugiej stronie, czyli żeby wyciągać z tych naszych relacji, które mamy, to co najlepsze, żeby dawać innym wszystko, co mamy w sobie, ale żeby nie bać się też przyjmować. Pamiętajcie, że dawanie zawsze równa się branie, tak? Sytuacja musi być równa, musi być win-win. W momencie, kiedy dwie osoby dają i biorą, to, to jest piękna, piękny przykład równej relacji, która będzie rozwijać obie strony, a nie tylko wyciągać z jednej, a dawać drugiej. A teraz jeszcze króciutko o drugim zadaniu, które mamy dla Was, właśnie w kontekście tego dawania i brania. Pamiętajcie, że my bardzo często mówimy, że tak z jednej strony to tak dbamy o te nasze relacje, są one dla nas ważne, właśnie tutaj to dawanie, branie, karma wraca, wiecie, te wszystkie takie frazesy, ale z drugiej strony mamy też mocną potrzebę tego, aby być samodzielnym, aby dobrze sobie radzić samemu. Dlatego moim drugim zadaniem dla Ciebie na, na dzisiaj czy na jutro jest świadome poproszenie kogoś o pomoc. Zastanów się, w jakiej sytuacji masz problem i zapytaj kogoś o pomoc. Być może jest to osoba, o której wiesz, że ma wystarczające kompetencje, aby Ci w czymś pomóc, a być może jest to osoba, mm, która tak na dobrą sprawę nie wiesz, czy będzie mogła Ci pomóc, ale już ta sama, samo zainicjowanie tego pytania o pomoc będzie dla Ciebie na pewno czymś e, odważnym, czymś wartościowym. Pamiętajmy, nie bójmy się prosić o tę pomoc, bo finalnie tak i tak chodzi o to, aby ta wymiana energetyczna, która e, przechodzi przez nas wszystkich, właśnie przechodziła we wszystkich w różnych kierunkach, abyśmy dawali od siebie, ale abyśmy też byli skorzy do brania, do otrzymywania, do powiedzenia proszę i do powiedzenia dziękuję. Kochane, to tyle na dzisiaj. Dajcie sobie tą przestrzeń na te relacje. Zastanówcie się nad tym. Zastanówcie się, co Was wzmacnia, co Was osłabia i kto się za tym kryje. Nie jest to trudne, <laughs> przepraszam, nie jest to łatwe, ale jest bardzo pomocne i jeżeli przejdziecie przez to świadomie, odpowiedzialnie, to na pewno przyniesie Wam dużo dobrego. Przypominam Wam też o tym, o czym mówiłam Wam w pierwszy dzień naszego wyzwania. Pamiętajcie, że w tym tygodniu miałyście zaplanować sobie i zrobić coś tylko dla siebie. Także przypominam Wam o tym, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłyście. Zaplanujcie sobie coś ciekawego, coś przyjemnego. To może być jakaś aktywność, to może być cały wieczór, coś, na co nie miałyście czasu, coś, co może już od dawna chciałyście zacząć, albo coś, co po prostu lubicie robić i Wam sprawia przyjemność i w tym tygodniu również zdecydujecie się spędzić w ten sposób czas. Pamiętajmy, żeby zawsze zaczynać od siebie, bo jeżeli chcemy dzielić się naszą energią, naszymi zasobami, tym, co mamy w środku z innymi, to tutaj wszystko musi być zdrowe, wszystko musi być na swoim miejscu, inaczej nie będzie na to szans i, i każde takie działanie będzie niestety osłabiało nas, a nie o to chodzi. Także bardzo Wam dziękuję za to, że byłyście tutaj dzisiaj ze mną i widzimy się już jutro w szóstym odcinku, w szóstym dniu naszego wyzwania Poza Ramami. Dzięki, trzymajcie się ciepło i hej, do zobaczenia jutro.